Kolejna z serii słynna pani archeolog Lara Croft z nową historią, bardzo ładną oprawą i zrywająca z tym, co znaliśmy do tej pory. Tak, mam dzisiaj dla was już dziesiątą odsłonę Tomb Raidera, bez dalszej nazwy czy numerka, który jest, no właśnie, jaki? Czy kolejna, nowa odsłona będzie dobra i czy nowe, świeże pomysły wyszły z serii na dobre? A co z fabułą, czy będzie dobra i wciągająca? I najważniejsze pytanie, czy warto w tę grę zagrać? Zaciekawiłem, no to zacznijmy tę przygodę, tę wspominkę o kolejnej już Larze Croft. Siema, mam dzisiaj dla was kolejnego już Tomb Raidera, nowe i totalnie inne przygody Lary Croft. A oto moja opinia, moja recenzja właśnie o tej grze. Jak coś, linki do poprzedników znajdziecie w opisie. Kolejny Tomb Raider musiał być czymś nowym, musiał zaskoczyć graczy i w końcu musiał być czymś innym, co już gracze doskonale znają, ale dlaczego? Tak, tak, wiem, jest to mega uproszczenie, ale w gruncie rzeczy każda z dziewięciu odsłon słynnej Lary Croft była niemalże tym samym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Czasy się zmieniły, a Tomb Raider nie był jedyną grą przygodową, nie przecierał nowych szlaków, a wciąż rozwijał utarty schemat z jedynki. Rok dwa tysiące siódmy i boom, nowa generacja konsol i nowa przygodowa gra akcji, która z miejsca stała się hitem. Tak, mowa o Uncharted, grze czerpiącej garściami z Tomb Raidera, grze dosłownie filmowej i trzymającej w napięciu do ostatniej chwili. I tak, od teraz role się odwróciły i to Tomb Raider musiał czerpać garściami z Uncharted. Wracając, nowe przygody Lary Croft miały być bardziej realne i przedstawiać taką normalną osobę, a nie jak wcześniej wyidealizowaną panią archeolog z dwoma gigantycznymi argumentami. Oczywiście nie każdy z nowej Lary był zadowolony, no bo tytuł bardzo odbiegał od tego, co znali starzy wyjadacze. Fabularnie ten Tomb Raider nie jest znowu resetem serii, a resetem całej marki i tym razem pozwala się nam wcielić w młodą Larę Croft, a to wszystko zanim została słynną poszukiwaczką przygód. Co więcej, nie jest tutaj odczuwalna aura jak w poprzedniczkach, że przyszło nam grać tą legendarną archeolożką, ale po prostu utalentowaną i dążącą do celu dziewczyną. Lara wyrusza na ekspedycję, ale pech tak chciał, że jej łajba zostaje zniszczona przez sztorm. Ona razem z paroma ocalałymi trafia na teoretycznie bezludną wyspę. Teoretycznie, no bo cała intryga jest tutaj tak fajnie zarysowana i potrafi trzymać w napięciu.
I tutaj taka prywata, bo do połowy gry czułem też mocną inspirację pewnym serialem, wiecie, rozbija się samolot na bezludnej wyspie, dzieją się dziwne, niewyjaśnione sytuacje, a wyspa nie jest tak naprawdę opuszczona. Bardzo dobrze jest również przedstawiona sama protagonistka. Nie, nie jest to killer z poprzedników, a niewinna osoba robiąca jednak złe rzeczy, żeby najzwyczajniej w świecie przetrwać. Czujemy jej emocje towarzyszące przy zabiciu zwierzyny, te emocje, kiedy pierwszy raz musi wybrać, czyje życie jest ważniejsze. Taki detal, że Lara mówi sama do siebie podczas posiedzenia w obozie, dzieli się wtedy przemyśleniami z tego, co właśnie zrobiła i się zastanawia, czy postąpiła ona słusznie. Sama Lara jest tutaj wielokrotnie, że tak to nazwę, maltretowana, ma wszelakie zwichnięcia, rany cięte, okaleczenia, a każdorazowo drze się w niebogłosy, no bo przecież jest tylko zwykłym człowiekiem. By jeszcze dosłownie dobić leżącego, każde nasze niepowodzenie kończące żywot protagonistki jest turbo brutalne, czasami tak złe, tak przerysowane i paskudne, że wywiera na nas to mocne emocje. Już nie wspomnę o tym, jak pewien jegomość chciał Larę ten tego, co zresztą po premierze wzbudziło pewną kontrowersję. Gra stawia też i na filmowość, często korzystając z modnego Quick Time Event, podkręcając tempo rozgrywki na maksa. Co więcej, silnik gry też był niczego sobie, na tamte lata wyglądało to epicko, ba, nawet i dzisiaj jest tutaj na czym oko zawiesić. Powiem więcej, w tamtych czasach była to gra, która potrafiła męczyć nawet i topowe blaszaki. Po odpaleniu gry witają nas epickie menusy, a precyzując tło nakreślające ton rozgrywki, no i miejsce. Nowa gra, no to wybór poziomu trudności i po nim mamy już wprowadzającą cutscenkę. Lara mówiąca jakieś życiowe sentencje oraz to, że chce w końcu coś osiągnąć. Później mamy już wspomniany sztorm, walka Lary o własne życie i chęć dołączenia do resztki załogi, która skończyła się niepowodzeniem. Później dotarcie na brzeg, Lara spostrzega swoich ziomeczków, niby wszystko cacy i nagle headshot, pani archeolog traci przytomność. Kolejna scena, my jesteśmy związani i próbujemy się wydostać z nieprzyjemnej sytuacji, w której właśnie się znaleźliśmy. I tutaj początek jest naprawdę epicki, masa dobrych skryptów, naprawdę dużo się tutaj dzieje, a my staramy się to ogarnąć tą całą sytuację i łączyć pomału kropki. Początek, no to też dużo elementów Quick Time Event, oczywiście napełnionych adrenaliną oraz musiała się tutaj znaleźć nauka sterowania. Gameplayowo Tomb Raider stał się survivalem i to takim na maksa. Dostajemy co chwilę pewien większy obszar do swobodnej eksploracji i rzecz jasna do danej lokacji możemy później jeszcze wrócić. W nim mamy mini zagadki wymagające dedykowanego sprzętu, by otworzyć lub zdobyć jakąś znajdźkę czy element do ulepszenia ekwipunku.
Możemy oczywiście iść do celu i pchać fabułę dalej, to ty, graczu, decydujesz, co chcesz robić, na co masz ochotę. Mamy tutaj masę zbierania i craftingu, czy to do ulepszania postaci, czy naszego sprzętu, czy do wytwarzania strzał, czy innego barachła. Znajdziemy tutaj opcjonalne starożytne grobowce, powtórzę to jeszcze raz, opcjonalne, coś co możemy totalnie olać, a one były fundamentem rozgrywki w poprzednich częściach. I jak mam być z wami szczery, tylko w tych grobowcach miałem odczucie, że ta gra to jest kolejny Tomb Raider, a nie po prostu jakieś inne I P. Znalazły się tutaj również i talenty i w końcu można ulepszyć naszą protagonistkę, ale tylko w obozie, tak samo jak korzystanie z szybkiej podróży. Masa znajdziek lub przedmiotów do ustrzelenia, czy podpalenia, czy czegokolwiek, by maksymalnie wydłużyć nasz czas rozgrywki. Dodatkowo z czasem dostajemy nowe zabawki, a to umożliwia nam otwieranie wcześniej zablokowanych atrakcji. Wcześniej Lara miała ze sobą dwie ikoniczne pukawki, ale z racji tego, że jest ona teraz taka niewinna, dostaliśmy prowizoryczny łuk, będący idealnym narzędziem do cichej eliminacji. Żeby nie było, dostajemy tutaj też normalny arsenał, taki jak pistolet, karabin czy strzelba, a to wszystko połączone z chowaniem się za osłonami. I wiecie co? To tutaj wszystko działa, to jest satysfakcjonujące, to jest po prostu dobre nawet i dzisiaj. Dodano również i parę nowych mechanik urozmaicających rozgrywkę, ale to nie jest ta Lara co kiedyś, nie jest tak zwinna, nie potrafi stać na rękach i tym podobne bajery jak w poprzednikach. Czy warto zagrać w nowego, przecierającego szlaki Tomb Raidera? Moim zdaniem zdecydowanie tak, bo jest to gra totalnie odmienna od tego, co już znamy i daje masę frajdy oraz satysfakcji. Tutaj bardziej tytuł stawia na survival, zdecydowanie na mocne emocje, szybką i wartą akcję, a część przygodowa, czyli plądrowanie grobowców, schodzi tutaj na dalsze tory. Nie zapominajmy o samej fabule w grze, o cutscenkach, o tym, że grając mamy wrażenie oglądania dobrego, wysokobudżetowego filmu trzymającego w napięciu do samych napisów końcowych. I tak wiem, dla fanów serii po premierze był to szok, spodziewali się Tomb Raidera, a dostali grę przypominającą bardziej Uncharted. Mimo wszystko Lara sprzedała się kapitalnie, a gracze byli nią zachwyceni. Co więcej, nowe osoby, nowi gracze nieznający korzeni serii czuli się jak ryba w wodzie, bo wiele elementów wówczas modnych znalazło się tutaj w grze. Osobiście przechodząc ten tytuł dzisiaj po latach, naprawdę bawiłem się epicko, wciąż tytuł potrafi trzymać w napięciu, daje satysfakcję i co najważniejsze, wciąż bardzo dobrze wygląda. Powiem to tak, dla osób nieznających serio polecam, a jak grałeś lata temu, odśwież sobie ten tytuł, bo na pewno się nie zawiedziesz. A na koniec pytanko do was, jakie to wy macie zdanie o tej części Tomb Raidera? Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was.
Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!
Jak umieram.